Cześć, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj postanowiłam zebrać tutaj dla Was wszystkie drogie kosmetyczne buble, które stanęły mi na drodze, a mam wrażenie, że w ostatnim czasie było ich całkiem sporo. No i tak pomyślałam sobie, że fajnie byłoby też znaleźć im tańsze zamienniki. Zapytałam Was na Instastory o to, czy Wy macie jakieś drogie buble. No i tutaj również się dzisiaj pojawią, więc jeżeli zastanawiacie się, w co nie warto inwestować, a co można zastąpić i zaskoczyć się bardzo mile przyjemną ceną i jakością, no to zobaczcie, oglądajcie film dalej. Jako pierwszy poleci tutaj produkt, który totalnie mnie rozczarował i powiem szczerze, nic dawno mnie tak nie rozczarowało, jak to, co za chwilę pokażę. Mówiłam o tym na Instastory, testowałam go na wiele, wiele różnych sposobów, próbowałam dawać mu szansę, myślałam, że może to ja coś źle robię, albo mam, nie wiem, po prostu zły dzień, jeżeli chodzi o skórę, ale za każdym razem kończyło się fiaskiem, a to fiasko to były po prostu kolejne wypryski pojawiające się na mojej skórze. Moja skóra raczej nie jest skłonna do tego typu reakcji i coś naprawdę musi jej nie przypasować, żeby takie rzeczy zaczęły się na mojej buzi dziać i to wszystko wywoływało to cudo, czyli masło do demakijażu Wishful, czyli marki pielęgnacyjnej stworzonej przez Huda Beauty. Słuchajcie, nie dość, że pachnie jak słoik kremu Nivea, bardzo intensywnie, mi osobiście to trochę przeszkadzało. Konsystencja bardzo przyjemna, dlatego że on szybko przemieniał się w taki jakiś oleisty płyn, mleczko, może tak to ujmę. I no oprócz tego, że nie domywał zwykłej maskary, no to przede wszystkim każde jego zastosowanie po 48 godzinach kończyło się tym, że pojawiali się na mojej skórze nowi nieprzyjaciele. Coś niebywałego, próbowałam go używać tylko na przykład do demakijażu oczu, ale nawet tutaj pojawiały się kolejne po prostu krostki. Bardzo długo trwało to, żeby z powrotem skórę doprowadzić do ładu. Tak jak mówię, dawno, ale to naprawdę dawno nic mnie tak nie zapchało, także ja od siebie absolutnie odradzam. Niestety spotkałam się z tym, że to nie jest tylko moja odosobniona opinia na temat tego masła. Sporo osób niestety ma z nim problem. Nie wiem, czy jest to coś w składzie, czy nie wiem, coś tu po prostu nie pykło. Jest to produkt, który jest drogi, kosztuje 155 zł za 100 gramów, ale no przede wszystkim nie robi tego, co obiecuje nam producent. On niedokładnie zmywa ten makijaż, a ja uwielbiam w ogóle takie konsystencje balsamów, dlatego że mam wrażenie, że kiedy robię sobie jakiś ciężki, nawet wodoodporny makijaż, to nic tego makijażu tak dobrze nie zmyje, jak właśnie coś tłustego. Potem oczywiście stosuję piankę i tu od razu odpowiem na pytanie, dlatego że na Instagramie od razu dostałam kilka wiadomości, że może źle używam tego masła i go nie domywam, przez co skóra się po prostu zakleja.
No i moi drodzy, ja już wiem, jak używać takich produktów, wiem, jaka jest kolejność, że tego typu produkty trzeba ze skóry jeszcze dobrze zmyć i zawsze po zastosowaniu tego masła myłam jeszcze skórę albo żelem, albo pianką, ale absolutnie to nie zmieniało nic w tym, co działo się w następnych kilkunastu, kilkudziesięciu godzinach. Za każdym razem po prostu kolejne wypryski. Nie dość, że nie domywa skóry, to jeszcze to, jaki Armagedon robił. Absolutnie odradzam. Ale jeżeli tak jak ja lubicie tego typu konsystencję, czyli masła, balsamy do demakijażu, to gwarantuję Wam, że zakochacie się w jego tańszej alternatywie. To jest balsam do demakijażu marki Fluff. Ja tutaj mam opcję malinową, która w ogóle pachnie tak, że ma się ją ochotę jeść łyżką ze słoika. I w ogóle tak mi się kojarzy ta marka z bardzo przyjemnymi, takimi mniamniuśnymi zapachami. I to jest opcja z migdałami, która bardzo delikatnie jeszcze ściera. Jest to bardzo subtelne, więc nie zrobicie sobie krzywdy. Na stronie znajdziecie też opcję zapachową jagodową, która też jest taka po prostu do zjedzenia. I tu absolutnie nie ma mowy o tym działaniu takim zapychającym. Wszystko się pięknie domywa, nawet maskary wodoodporne i takie po prostu, wiecie, no ultra hardkorowe, trwałe, nie wiem, pomadki. Wszystko schodzi, a różnica w cenie jest kolosalna. Tu za taki słoiczek 50 ml zapłacicie około 20 zł, więc nawet porównując tutaj gramaturę, wiadomo, tu jest dwa razy więcej, ale nadal bardziej opłaca się ten słoiczek. No i dodatkowo wspieramy jeszcze polską markę, która zrobiła to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Bardzo polecam, jeżeli lubicie balsamy do demakijażu, to będziecie bardzo, bardzo zadowoleni. To jeszcze nie jest wszystko, w tym przypadku może niestety. Jakiś czas temu bardzo głośno w sieci było o pewnej odżywce, kuracji do włosów, która miała za zadanie neutralizować żółty blond. No i jeżeli jesteście ze mną od dłuższego czasu, to wiecie, że ja mocno się tym tematem interesuję, nagrywałam już kiedyś nawet film na ten temat i szczerze powiedziawszy w ogóle zasadzam się do kontynuacji i będę robiła odświeżoną wersję tego filmu. Jak widzicie, trzymam włosy nieochłodzone, właśnie po to, żeby najlepiej było widać efekt przed i po. W każdym razie, słuchajcie, teraz o produkcie, który no bardzo mnie rozczarował, dlatego że nawet sami fryzjerzy bardzo pozytywnie w sieci się o nim wypowiadali. Jest to takie cudo. Nie wiem nawet, jak to przeczytać. Kemon Jokond Color System. Chodzi tutaj konkretnie o wersję beżową, która miała właśnie ten blond robić taki zneutralizowany, beżowy. No i tu, jeżeli chodzi o właściwości pielęgnacyjne, to nie mam temu absolutnie nic do zarzucenia, bo włosy były pięknie nawilżone, sypkie, nic do zarzucenia. Natomiast jeżeli chodzi o tę neutralizację żółci, Tu nie działo się nic, śmiało chyba mogę powiedzieć, że w przypadku mojego koloru włosów jeszcze bardziej wybijało to ten żółty pigment, czyli tak naprawdę efekt odwrotny do tego, co chciałam uzyskać. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ja po prostu nie mam jasnego blondu, takiego wiecie, tlenionego, ale no stosowałam już różne tego typu produkty i nigdy nie widziałam na włosach tego, co widziałam po zastosowaniu tej odżywki, czyli po prostu bardzo żółtego blondu. Więc no moim zdaniem jak na produkt, za który trzeba zapłacić 55 zł, 60 zł i w tym jest to niestety bardzo niewydajne, no to to jest trochę pomyłka. Moim zdaniem zdecydowanie lepiej sprawdzi się zastosowanie zwykłych płukanek do włosów, które znajdziecie w każdej absolutnie drogerii i tutaj bardzo serdecznie polecam srebrną albo różową, albo najlepiej obie naraz. I po prostu dodać odrobinę do Waszej ulubionej maseczki albo odżywki i taką papkę nakładać raz na tydzień, dwa razy na tydzień, w zależności od tego, jak Wasze włosy przyjmują takie kolorowe pigmenty. I gwarantuję Wam, że Wasze włosy po zastosowaniu takiej odżywki będą wyglądały za każdym razem jak po odświeżeniu koloru u fryzjera. Efekt jest naprawdę oszałamiający. Bardzo serdecznie polecam Wam obejrzenie mojego starego filmu na kanale dotyczącego właśnie tonowania włosów płukankami. Tam zrozumiecie, o czym mowa, a też obiecuję Wam, że będzie druga wersja tego filmu, w którym zaktualizuję trochę tą pielęgnację, więc mam nadzieję, że jeszcze Was czymś zaskoczę. No a tutaj tak, no drugiego opakowania na pewno nie będzie. Dobra, teraz szybko do kolorówki, bo tutaj gwarantuję Wam, będzie się działo. Zdecydowana większość kosmetyków, które się w tym filmie pojawi, to właśnie kolorówka. I na pierwszy rzut idzie, słuchajcie, paleta bardzo droga. W ogóle drogie są produkty samej tej marki, czyli Natasha Denona. Ta paleta kosztuje 265 zł i moim zdaniem jest to cena absolutnie nieadekwatna do tego, co w tej palecie się znajduje, czyli produkty kremowe i pudrowe, ale to, co najbardziej rozczarowuje, to odcienie, które się tutaj w tej palecie znalazły. Ten bronzer jest po prostu tak pomarańczasty, że wygląda na skórze bardzo źle i naprawdę ciężko znaleźć mi w głowie odcień karnacji, któremu taki odcień będzie po prostu służył. Ja sobie zdaję sprawę, że skoro paleta nazywa się Tan, czyli prawdopodobnie służy po prostu do opalania naszej twarzy, a nie do konturowania, ale to wygląda po prostu niedobrze. Jedyne, co mi się teraz kojarzy, żeby porównać Wam jakby jak wygląda ten bronzer, to jest bronzer z Primarka za 10 zł. Ok?
Poza tym rozświetlacz bardzo w porządku, aczkolwiek moim zdaniem też nic, co powalałoby na łopatki. To, co też mi nie odpowiada, to jest łączenie w jednej palecie produktów kremowych z produktami pudrowymi, dlatego że to wszystko się brudzi. Poza tym nie oszukujmy się, ale te produkty kremowe cały czas są raczej niepopularne, więc no nie wiem, ja się przy tym nie upieram, nie trafia to do mnie, tak jak widzę jakąś paletę, która właśnie ma te, wiecie, takie klapki, że niby tutaj mamy zabezpieczenie, żeby to się nie brudziło, nie wiem, jakoś mnie to tak od razu z góry zniechęca. Poza tym tych produktów, zobaczcie, jest mało, no po prostu mało. Straszny bubel. Jak na 265 zł to słuchajcie, Natasha Denona mogła się trochę bardziej postarać. Natomiast jeżeli szukacie czegoś przyjemnego w przystępnej cenie, to moim zdaniem dużo lepiej będzie zakupić po prostu takie trio z marki Golden Rose, to jest ta wersja Metals. I tutaj bronzer ma bardzo fajny, ciepły kolor, więc nadal, jeżeli chcecie się nie konturować, a właśnie trochę opalać, aczkolwiek ten odcień moim zdaniem z powodzeniem śmiało nada się też do konturowania, no to tutaj wszystko po prostu zadziała. Rozświetlacz wygląda bardzo ładnie, róż jest uroczy, tu w tej palecie różu nie było, no ale właśnie tutaj za 30 zł niecałe macie róż, rozświetlacz i przepiękny bronzer, którym się po prostu nie skrzywdzicie, więc sytuacja win-win. Natasha Denona, paleta 10. Dobra, teraz pewnie pomyślicie sobie, że uparłam się w tym filmie na Huda Beauty, ale słuchajcie, no nie wiem, ta marka jest dla mnie taka bardzo nieregularna i no, o ile kiedyś był na nią wielki szał, tak teraz mam wrażenie, że tych produktów powstaje dużo i nie są one dokładnie dopracowane. I tutaj mam też taki ból w stosunku do pudru tej marki. Powiem szczerze, że nie dodaje urody. Po prostu jest to puder, który strasznie podkreśla suchą skórę i nawet zastosowany na osobach, które mają cerę jak pupka niemowlaka i nie ma tam nawet, wiecie, ani skóreczki na nosie do podkreślenia, no to ten puder tak czy siak to zrobi. Dodaje od razu takiej suchości, takiego ciężaru. I nawet jeżeli chcemy zastosować jakiś delikatny podkład, żeby właśnie tą skórę delikatnie wykończyć, no każdorazowe użycie tego pudru kończy się tym, że ten makijaż po prostu wygląda strasznie sucho i ciężko. I trzeba go po prostu spryskiwać jakimiś mgiełkami, żeby znowu nadać takiego zdrowego blasku skórze. Poza tym znowu ten zapach, takie mocne perfumy starszej pani, tak mi się to kojarzy.
Moim zdaniem niewarty produkt swojej ceny. Testowałam różne odcienie. Tutaj widzicie ten puder transparentny, którego często używałam do bakingu, no bo wiadomo, można sobie od razu ten puder za chwilę zdmuchnąć, na przykład spod oczu, ale znowu zostawała po prostu taka sucha skorupa na skórze po tym pudrze, więc no słuchajcie, jest masę, ale to masę tanich pudrów, które zdecydowanie lepiej wyglądają na skórze niż to cudo. I tu absolutnie logo marki, która już, można powiedzieć, wypracowała sobie ogromną pozycję na rynku kosmetycznym na świecie, no to tutaj wcale to nie świadczy o produkcie, bo moim zdaniem jest do kitu. I dużo bardziej, powiem szczerze, lubię tańsze produkty, czyli na przykład puder Eveline w każdej wersji, czy bananowy, czy brzoskwiniowy. Żaden z nich nie robi po prostu takiego kuku, nie ma tego papieru ściernego na skórze. Papier ścierny to, myślę, dobre określenie tego, co po tym pudrze się dzieje. No i tutaj nawet jeżeli chodzi o walory zapachowe, to zdecydowanie wolę brzoskwinie niż ten dziwny zapach. Jak będziecie kiedyś w Sephorze, to powąchajcie, o ile wąchanie pudru brzmi dobrze, ale wtedy zrozumiecie, o co mi chodzi. Cena, wiadomo, ta opcja zdecydowanie bardziej się Wam będzie opłacała. Ok, teraz o podkładzie, który jest tak obleśny, ale to tak obleśny, że nie umiem tego opisać bardziej kulturalnymi słowami. Marka, o której za chwilę będzie mowa, ma w swojej gamie dwa różne podkłady i muszę szczerze powiedzieć, że ani jeden, ani drugi nie nadaje się do niczego, po prostu. Pierwsza opcja była ciężka, wyglądała jak nałożenie po prostu farby plakatowej na skórę. Tu natomiast miała być to, podejrzewam, delikatniejsza alternatywa dla osób, które nie potrzebują aż tak dużego krycia, ale bardzo coś nie poszło, bardzo. Mowa o podkładzie marki Kat Von D, żebym teraz już mogła być bardziej konkretną. Liquid to Powder Foundation. To jest tłusta maź, która na skórze wygląda trochę jak nałożenie jakiejś oliwy wymieszanej z podkładem i pudrem naraz. Po pół godziny wygląda to tak, że wszystko zaczyna pękać, jechać ze skóry. Tragedia, absolutnie tragedia. Próbowałam go w różnych kombinacjach, nad, pod, nakładać różne inne produkty. Nic się tu nie sprawdza. On wygląda już po godzinie po prostu bardzo, bardzo nieświeżo i nieładnie. Absolutnie nie dodaje urody, wręcz przeciwnie, wygląda na super, super zmęczony makijaż. Ale jeżeli lubicie takie właśnie wodniste, delikatne konsystencje w podkładach, To moim zdaniem dużo lepiej już jest kupić na przykład te podkłady z pipetą marki Bell, czyli na przykład Perfect Skin i używać czegoś takiego. Kosztuje dużo mniej, a nie zawodzi tak jak to. Ja nie wiem w ogóle, jak można było coś takiego puścić do sprzedaży. Okropny. I z tego, co widziałam w tych ankietach, które opublikowałam na Instagramie, no to nie jestem samotna w moich spostrzeżeniach, bo niestety wielu z Was podkłady Kat Von D nie przypadły do gustu. No szkoda, ale. No dobra, ale teraz sprawdźmy, na co Wy, misie kolorowe, narzekaliście najbardziej. No i ku mojemu zaskoczeniu najczęściej tutaj w tych odpowiedziach pojawiała się maskara, którą ja osobiście bardzo lubię. Aczkolwiek też kiedyś na nią marudziłam, a to dlatego, że ona po prostu bardzo się pod oczami sypała. I o ile bardzo podobał mi się efekt, który ten tusz dawał na rzęsach, bo robiły się po prostu spektakularne, piękna objętość, fajna długość. Jeżeli chodzi o podkręcenie, to ja się absolutnie nie wypowiadam, bo u mnie żadna maskara nie działa w tym kontekście. Ale no, ja osobiście bardzo ten tusz lubię. Tutaj mam akurat opcję wodoodporną w dłoniach, natomiast na co dzień zdecydowanie używam tej różowej, czyli Better Than Sex. Swoją drogą bardzo Wam się nie podoba też nazwa tego tuszu i ja to rozumiem i szanuję. Myślę, że nie będzie dla Was zaskoczeniem to, że mamy prawie identyczny, tańszy zamiennik tego tuszu do rzęs na naszym rynku. Jest to maskara L'Oreala Paradise Extatic, również dostępna w wersji wodoodpornej i takiej klasycznej. Więc jeżeli szukacie czegoś podobnego, co się nie sypie tak bardzo, aczkolwiek mam wrażenie, że ten tusz L'Oreala zastyga w opakowaniu dość szybko, więc trzeba się spieszyć z jego używaniem, używać go intensywnie, ale ogólnie efekt daje spektakularny. To ja od siebie bardzo, bardzo polecam, bo faktycznie zgadzam się z Wami, że efekt jest niemalże identyczny, a cena, wiadomo, niższa. Nie mam tutaj teraz przy sobie opakowania tej maskary, bo skończyła mi się, nie kupowałam kolejnej, dlatego że mam kolejne do przetestowania, ale tutaj wklejam Wam zdjęcie, żebyście wiedziały, o której maskarze mowa. Z powodzeniem można Better Than Sex zastąpić Paradise Extatic. Kolejnym bardzo często wymienianym produktem przez Was była pomadka i przyznam szczerze, że w ogóle nie jest to dla mnie zaskoczenie, dlatego że całkowicie zgadzam się z Wami w odczuciu, jeżeli chodzi o ten produkt i przybijam Wam po prostu wirtualną piątkę, bo też uważam, że to jest jakaś pomyłka. Tym bardziej nie rozumiem absolutnie tego, jak bardzo popularny był to kiedyś kosmetyk i jak długo trzeba było czekać na kolory, które gdzieś tam były najbardziej rozchwytywane. Mam wrażenie, że może to wynikać też z tego, że była to jedna z pierwszych formuł płynnych matów, które pojawiały się na rynku.
I chyba tutaj właśnie jest sukces tejże pomadki, czyli pomadki Anastasia Beverly Hills. Naprawdę masę odpowiedzi właśnie Waszych było dotyczących tych pomadek. Ja tutaj mam odcień American Doll, czyli przepiękna, krwista czerwień, która dodatkowo wybiela Wam zęby optycznie, bo ma w sobie takie delikatne niebieskie podbicie, które właśnie bardzo fajnie neutralizuje żółć w zębach. No ale co najistotniejsze to to, że ta pomadka jest takim sucharem, takim tynkiem, który przy każdym uśmiechu odpada Wam z ust. To jest po prostu coś niesamowitego, bo nawet nałożenie cienkiej warstwy na usta efekt da ten sam. Więc czy nałożycie ją na grubo, czy na cienko, ona Wam i tak po prostu skruszy się z ust. Bo to jest dokładnie to, co się tutaj dzieje. Jest to chyba najsuchszy mat, jakiego kiedykolwiek na ustach używałam, więc dużo lepsze pomadki matowe ma właśnie na przykład Sephora i to jest praktycznie jota w jotę odcień, który możecie sobie podmienić. American Doll możecie zastąpić Sephora Lip Stain numer 01. To jest też taka przepiękna, krwista czerwień, która ślicznie, ale to ślicznie podbije Wam biały pigment w zębach. Bardzo fajne też są moim zdaniem maty z marki Affect Soft Matte. One już mają trochę inne wykończenie, takie bardziej satynowe, ale powiem tak, wszystkie <laughs> drogeryjne opcje matów, Kobo, My Secret, Lovely, wszystko będzie lepsze niż Anastazja, która kosztuje stówę za pomadkę. Tada! Dobra, mamy dwa produkty, więc przed nami jeszcze trzy, które się tutaj pojawią. No i kolejną bardzo często powtarzającą się opcją jest znowuż, powiedziałabym, że taki makijażowy klasyk, bo jest to produkt, który na rynku jest naprawdę już ładnych kilka lat i to też jest chyba taki produkt, który trochę przecierał szlaki innym bronzerom. Mowa tutaj o marce Benefit i produkcie Hoola. Myślę, że główne zarzuty i też z tego, co wyniosłam z Waszych odpowiedzi, są pod adresem odcienia tego bronzera, czyli tak jak trochę w przypadku tej mojej tutaj Nataszy Denony, on jest po prostu bardzo ciepły. I w przypadku, kiedy chcemy sobie wykonać tym bronzerem konturowanie, które ma być właśnie takim efektem światło cienia, no to taki ciepło pomarańczowy bronzer do tego spisuje się bardzo kiepsko, no bo jak patrzymy na skórę, na twarz, na wprost, no to wiadomo, że cienie, które pojawiają się na skórze, one nie są pomarańczowe, nie są ceglano-brązowe, tylko są podbite taką Szarawą po prostu nutą koloru. I oczywiście można sobie zrobić kuku za chłodnym bronzerem, ale to musi być właśnie coś idealnie po środku. Natomiast Hoola tutaj właśnie jest tym ciepłym bronzerem, niekoniecznie do konturowania. I myślę, że właśnie tutaj brak sympatii w stosunku do Hooli wynika właśnie z tego, że on do konturowania jest za ciepły. Natomiast bronzera można używać też do ocieplania skóry i myślę, że w tym celu będzie się sprawdzał. Natomiast jest bronzerem dość ciemnym i dość intensywnym, dlatego myślę, że my Słowianki mamy z nim po prostu problem. Swoją drogą zawsze polecam miniaturowe opakowania przed zakupem takiego większego, żeby sprawdzić, czy nam to po prostu w ogóle leży. No ale dobra, czym można taką Hoolę zastąpić? Myślę, że żadnym zaskoczeniem nie będzie to, co teraz powiem, czyli na rynku mamy obecnie mnóstwo, ale to mnóstwo świetnych, tanich bronzerów. Są to m.in. bronzery Kobo, które ja osobiście bardzo, bardzo lubię, bo one się świetnie rozcierają, nie robią dziur, mają perfekcyjne odcienie, bo tutaj myślę Daniel Sobieśniewski, który jest wizażystą, przykłada swoją profesjonalną rękę i dba o to, żebyśmy się nie krzywdziły kosmetykami. I właśnie tak naprawdę praktycznie cała gama tych bronzerów Kobo będzie się świetnie sprawdzała do konturowania. Od siebie bardzo gorąco polecam. Jeszcze tańsze opcje to na przykład bronzery marki Hean i tutaj mam odcień Jamaica Sun, który wygląda przecudownie na skórze. No i znowuż świetna jakość w bardzo przystępnej cenie. Takich bronzerów drogeryjnych mogłabym wymieniać jeszcze masę i tutaj liczę też na Waszą pomoc. Jeżeli macie jakieś swoje typy, to piszcie je koniecznie w komentarzach. W ogóle, jeżeli macie jakieś super zamienniki drogich kosmetyków, które tutaj się w filmie dzisiaj pojawiły, piszcie koniecznie, wszyscy będziemy wdzięczni. I teraz będzie kolejny produkt Huda Beauty, ale to już nie moja wina, dlatego że to jest Wasz typ. No i tutaj <laughs> znowu podzielam Wasze zdanie. To jest niestety jeden z tych produktów tej marki, które nie wyszły. I to jest korektor Huda Beauty pod oczy Overachiever, który jest na tyle kryjący, że strasznie ciężko nałożyć jest go tutaj na tą delikatną skórę pod oczami tak, żeby on tej skóry delikatnej nie podkreślał, nie ściągał, nie marszczył. No krycie ma super. Ja powiem szczerze, że mogę go używać tylko jeżeli chodzi o jakieś niespodzianki na skórę, aczkolwiek mam wrażenie, że wtedy w tym miejscu pojawiają mi się niespodzianki.
Kolejne, więc to trochę takie błędne koło. Człowiek chce coś zakryć, ale ten sam produkt, którym to zakryjecie, wywołuje reakcję łańcuchową i w tym miejscu pojawia się jeszcze więcej Januszy na twarzy. No i taka jest właśnie kwestia tego korektora. Zapycha, jest niemiłosiernie ciężki i to moim zdaniem największy zarzut w jego kierunku. I znowu można go zastąpić świetnymi drogeryjnymi opcjami. Jedną z moich ulubionych będzie oczywiście korektor L'Oreala Infallible. To jest mój ulubiony drogeryjny korektor. Ja go zawsze polecam w ciemno, dlatego że pomimo, że ma świetne, bardzo mocne krycie, to on nie robi takiej skorupy jak Huda i nie zapycha. Oprócz tego przygotowałam tutaj też jeszcze tańszą opcję, czyli między innymi korektor Makeup Revolution Conceal and Define. To jest również moim zdaniem świetny korektor, który bardzo ładnie daje radę, jeżeli chodzi o zakrywanie różnych niedoskonałości, cieni pod oczami i również nie będzie tak bardzo obciążał skóry i nie będzie wywoływał po prostu tej reakcji takiej. No i ostatnia opcja to jest podkład. Słuchajcie, pojawiały się tak naprawdę dwa podkłady. Najczęściej był to Too Faced Born This Way, którego też swoją drogą nie lubię. I ten, który zobaczycie tutaj w tej chwili, czyli Fenty Beauty i ta pierwsza opcja. Powiem szczerze, że jestem zaskoczona, dlatego że jak kiedyś pokazywałam go w filmie, właśnie chyba takim o drogich rozczarowaniach, to spotkałam się wtedy z komentarzami, że coś chyba robię źle, dlaczego on mi się nie sprawdza, przecież jest taki świetny, wszyscy go lubią. I teraz dopiero widzę, że no jednak nie wszyscy go lubią i cieszę się, że to są moje widzki, które tak samo kumają kosmetyki jak ja i być może mamy podobny jakiś gust na przykład względem kosmetyków. To jest podkład, który strasznie obciąża skórę. Jego nałożenie powoduje ściągnięcie się każdej małej zmarszczki na skórze. Ja mam wrażenie, kiedy nakładam go, że dodaje mi po prostu od razu 5 lat z automatu. Wygląda bardzo, bardzo niekorzystnie. Szybko zaczyna się wyświecać. No po prostu ta skóra wygląda super, super ciężko. I moim zdaniem zdecydowanie ładniej na skórze wygląda jego tańszy brat albo siostra, czyli podkład z L'Oreala Infallible, którego jestem absolutnie fanką. Długo już nie używałam takich kryjących podkładów matujących. Mam teraz swoją wycieczkę w kierunku takich lekkich podkładów o satynowym wykończeniu, lekko rozświetlającym.
Mam wrażenie, że teraz, kiedy będzie jesień, zima, to znowu przytulę się do tych takich trochę cięższych właśnie matujących i na pewno znowu przybiję piątkę z tym podkładem, dlatego że uważam, że jest jednym z lepszych podkładów o tego typu wykończeniu w drogeriach. Bardzo serdecznie polecam kupować go przez internet, bo jest wtedy zdecydowanie tańszy. Natomiast no Fenty, no mi to po prostu nie gra. Nie rozumiem zachwytów pod jego adresem. Może to jest kwestia mojej skóry, mam cerę mieszaną, odwodnioną, natomiast to, co on mi robi w strefie T, wszystko się tu po prostu zwija. No nie, no nie, więc podzielam Wasze zdanie. Od siebie mogę zdecydowanie polecić podkład właśnie L'Oreala. No a na dzisiaj to już jest wszystko. Dajcie mi koniecznie znać, czy jest tu może drogi bubel, którego Wy uwielbiacie, tak jak w przypadku tej maskary, którą ja bardzo lubię, a Wy niekoniecznie. Na pewno jest sporo takich produktów, bo są gusta i guściki. No dobrze, pięknie dziękuję za Waszą uwagę na tym filmie. Dajcie koniecznie znać i odezwijcie się w komentarzach, co tam u Was słychać. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.